29 maja, niedziela, analiza weekendowa spółki z indeksu WIG 20. Na początek Allegro, które ten tydzień zakończyło utworzeniem takiego pinbara dość mocnego, znaczy mocnego w tym sensie, że dość długi ten cień w stosunku do korpusu, który jest właściwie korpusem takim no typowo, jak to mówią, taki doji bym powiedział, doji pinbar, coś w tym stylu, gdzie właściwie no niewiele, ale jak gdyby no mamy tutaj zarówno cenę otwarcia i cenę zamknięcia bardzo na niemal identycznym poziomie. Ta cena zamknięcia, trzeba tutaj zobaczyć, jest minimalnie, że tak powiem, niższa od ceny otwarcia, bo cena otwarcia była 4,86, natomiast cena zamknięcia, nie 4, tylko 24,86, natomiast cena zamknięcia 24,70, a więc o te tam 15-16 groszy, że tak powiem, to niższe, ale mamy silnego pinbara przy jeszcze dodatkowo ruchu, przy dużym obrocie, tak, przy wyraźnie większym obrocie, no to powoli zaczyna sugerować, że być może tutaj po układzie, gdzie mamy pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, taki tutaj swing, zejście, no buduje nam się jakiś, zaczyna budować nam się jakiś impuls, który powinien w tym momencie atakować poziomy około 36,60, a jeżeli mówimy tutaj o ewentualnej zmianie trendu, no bo widzimy wyraźnie, że mamy tutaj impuls, więc powinniśmy mieć co najmniej korektę tego impulsu i myślę, że tym takim poziomem docelowym będzie co najmniej tutaj ten rejon tych 50 paru złotych, no to tutaj widzimy, że to powoli może zacząć się kształtować. Patrząc na wykres dzienny spółki Allegro, no po, ja bym to określił, po klinie początkowym, trójkącie początkowym mieliśmy zejście z korektą, no i teraz pytanie, co dalej, bo widzimy ten gwałtowny skok obrotu na sesji piątkowej. Ona nie wykonała żadnego ruchu, ta sesja piątkowa nie dokonała nic, co mogłoby, że tak powiem, pokazywać, że no, po prostu nie wybiła żadnego oporu. Jak widzimy, znajduje się tuż pod oporem, więc w tej chwili jest to jeszcze właśnie ryzyko, bo jeżeli rynek nie wybije tego, a zawróci, no to będzie to typowy objaw, gdzie mamy po tej tutaj korekcie, no i jeszcze zakusy na kolejne spadki i zejścia na nowe dołki, tak? No, w tym momencie, nie wiem, będzie się tworzyło zupełnie coś innego, czyli jakaś pierwsza, tu może jakaś korekta nieregularna, znaczy się pędząca i zaczyna się nowy, silny impuls wyprzedażowy, tak by to mogło też być. Ale w każdym razie nowe dołki powinny w tym momencie wtedy być, jeżeli nie uda nam się wybić. Natomiast jeżeli wybijemy ten poziom, no to ten obrót, który pojawił się przed oporem, no będzie miał uzasadnienie, że raczej właśnie wskazuje na ten dalszy ruch. No i tu w tym momencie widzimy, mamy otwartą drogę do poziomu około 29 do około 30.
A tak de facto no, powinniśmy w tym momencie, bo tu widzimy pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta w postaci takiego klina, no to tak de facto powinniśmy podążać co najmniej, aby dojść tutaj w rejony 36,60, czyli to, co przed chwilą mówiłem z wykresu tygodniowego. Kolejna spółka CD Projekt. Na CD Projekcie mamy czarną spadkową świecę z jakimś dość dostrzegalnym dolnym cieniem, odbijającym się od górnej krawędzi strefy wsparcia, ale strefy wsparcia cenowego, takiej wewnętrznego, tak, tutaj tego dołka, jak gdyby po pierwszym swingu wzrostowym korekta i ten poziom. Bardziej realistycznym dla mnie poziomem byłby tutaj ten poziom około 80 parę, 90 zł, a więc tak jakby by stało. No ale powiedzmy sobie mamy i tutaj jedyne co możemy powiedzieć, że od tego szczytu no jest jakby szansa na zakończenie jakiegoś swingu spadkowego, ale zobaczmy teraz na wykresie dziennym. I na wykresie dziennym widzimy, że tak jak to jest możliwe zakończenie swingu spadkowego, tak trzeba sobie powiedzieć, że na tę chwilę od tego ostatniego tutaj szczytu korekty mamy tylko pierwsza, druga, trzecia, czwarta, co najwyżej, tak? A dokładnie jeszcze możemy mieć tutaj jakąś pędzącą, więc dla mnie tutaj dalej jest poważne zagrożenie dalszymi spadkami. Kto wie, czy właśnie nie podążającymi w rejon tych 80 paru 90 złotych. Kolejna spółka to Dino. Na Dino mamy w tym tygodniu taką świecę spadkową na mniejszym obrocie po tym utworzeniu jak gdyby tutaj gwiazdy porannej. No nie mamy ani potwierdzenia, natomiast mamy próbę zanegowania. Patrząc teraz na wykres dzienny Dino, no to widzimy, że po wyjściu tutaj w górę, wybijającym ostatni potwierdzony szczyt, może niekoniecznie w jakimś czytelnym impulsie, ale można się tutaj dopatrzyć dwóch korekt, czyli mogłoby to być też jakiś, nie wiem, początkowy trójkąt, ale nieważne. No, mamy wyjście nad ostatni potwierdzony szczyt, mamy zejście tutaj w dół, teraz utworzyła nam się tutaj taki harami i czekamy. No, moim zdaniem tutaj jest dalej większe prawdopodobieństwo jakiegoś co najmniej jedno-dwusesyjnego zejścia w dół jeszcze, żeby wypełnić ewentualne znamiona ABC. Jeżeli tak się stanie i nie wybijemy tego dołka, no to będziemy mieli kolejny ruch w górę, który powinien nas wtedy prowadzić do wybicia tych poziomów 350 zł. Natomiast na ten moment no trudno jest jednoznacznie powiedzieć, że ten spadek tutaj, będący na tę chwilę spadkiem korekcyjnym tego tutaj swingu wzrostowego, się zakończył, tak? No bo mamy to wyjście nad ostatni potwierdzony szczyt, ale tym elementem, który tak de facto potwierdzi, no to by było albo w tym momencie wybicie tego szczytu tutaj w rejonie 310, jako taki swingowy sygnał kupna i pokazanie właśnie, że to była koniec korekty i rynek idzie teraz wybijać 350, albo jeszcze to zejście, takie utworzenie wyraźniejszego ABC i potem wybicie tutaj tego poziomu 300 zł byłoby takim swingowym sygnałem kupna.
Także tak to wygląda, jeśli chodzi o Dino. Kolejna spółka KGHM. Po objęciu kosy mamy teraz jak gdyby potwierdzenie, czyli tutaj dojście było do strefy, teraz weszliśmy na tę strefę, to jest jakiś pierwszy taki pozytywny sygnał. Oczywiście czekamy teraz na to, czy ewentualne spadki będą tylko korektą, czy nie, a patrząc na wykres dzienny, no to widzimy, że po ukształtowaniu się tutaj impulsu zrobiliśmy podejście do góry do okolic 50% zniesienia tego tutaj wyraźnego ostatniego swingu spadkowego. Natomiast w szerszej perspektywie mamy tutaj układ, gdzie albo mamy A, B, C, no bo trzeba sobie powiedzieć, że jesteśmy po prostu w korekcie tego całego wzrostu. I teraz jeżeli zobaczymy jeszcze w tym szerszym zakresie, że ten spadek zatrzymał nam się tutaj na poziomie tego dołka, no to jeżeli tutaj ten ruch, który teraz obecnie mamy, wybije najpierw tutaj te szczyty, czyli poziomy około 146,50, a następnie utworzy tylko korektę, to wybicie potem tego szczytu będzie swingowym sygnałem kupna, który nie tylko będzie dawał perspektywę podążania w kierunku 180, czy nawet nie tylko perspektywę podążania w celu zretestowania poziomu tutaj tego szczytu na 193,60, ale będzie też poważna podstawa do tego, że jesteśmy w fazie ruchu, który docelowo pójdzie wybijać 230, tak? Bo po prostu mamy układ impuls i korekta i tutaj w tym mniejszym mamy po zejściu tego jak gdyby podwójnego swingu zejście do podstawy. A więc no to wszystko jest możliwe, no ale oczywiście tak jak powiedziałem, najpierw wyjście nad ten szczyt, potem jakaś korekta i dopiero potem wybicie, to będzie ten element, który mógłby na to wskazywać. Jeśli chodzi o PKO, no tutaj widać taką większą słabość niż na indeksie, ponieważ mamy czarnego małego pinbara zamiast białego, czyli ten korpus, nie dosyć, że jest górny cień, to jeszcze tutaj mamy korpus spadkowy, więc jak najbardziej tutaj no, jesteśmy na razie w trendzie, w tej tendencji spadkowej i tutaj ten spadek jak najbardziej dalej jest jeszcze możliwy. Więc właściwie nic dodać, nic ująć, natomiast jesteśmy w korekcie tego całego wzrostu, no i tyle. Patrząc na wykres dzienny, no to widzimy, że tutaj jest jeszcze szansa na co, bo mamy wyjście nad ostatni potwierdzony szczyt. <clears throat> Mamy tutaj też układ, który mógłby być już uznany za pełen impuls, więc nie będę tutaj się wdawał w to, czy jest ten impuls, czy nie. Mamy teraz coś, no bardzo proste. Jeżeli rynek spadnie, wybije nam ten dołek, należy zakładać zejście na nowy dołek. Natomiast jeżeli teraz nastąpi tutaj zatrzymanie, odwrócenie, mamy układ korekty pędzącej po wybiciu ostatniego potwierdzonego szczytu, no i to należałoby odebrać jako układ, który co najmniej powinien nas podkręcić w kierunku tutaj strefy takiej jak gdyby linii szyi, tej głowy z ramionami, takiej niewyraźnej, czyli do rejonu 107, 108, no to to powinno być jak najbardziej ok.
Natomiast no, zawsze będzie ta możliwość, że rozpoczyna się tutaj nam jakiś impuls, który docelowo wybije nam 120. Jeżeli wybije nam 120, no to już w tym dłuższej perspektywie będzie szansa na to, że no tutaj rynek wykonał całą korektę ABC i teraz rozpoczyna budowanie nowego dużego swingu wzrostowego. Kolejna spółka PKN Orlen, tutaj widzimy cały czas jak gdyby taką słabość, czyli mieliśmy to objęcie na podwójnym szczycie, objęcie bez, które zostało no niemrawo, niemrawo, ale potwierdzane. Teraz po dojściu tutaj do strefy rynek próbował coś zrobić do góry, jednak się nie udało, więc patrząc jeszcze na to, że po zejściu z tego tutaj szczytu mieliśmy podejście tylko pod ten szczyt, to należałoby oczekiwać, że jest duże prawdopodobieństwo nawet i zejścia i wybicia tego tutaj dużego pinbara, tak? Zejścia na poziomy powiedzmy około 53, czy no tutaj taka strefa, która się rzuca w oko, to jest tutaj. Tu oczywiście możemy położyć jeszcze miarkę Fibonacciego na ten cały wzrost i widzimy, że rejon 61 też jest gdzieś tu w pobliżu tych 53-4 zł, więc to jest jak najbardziej w grze. Natomiast jeżeli spojrzymy teraz na wykres dzienny, no to tutaj możemy się dopatrzyć, że jeżeli uznamy, że mamy jakieś wyjście impulsem ponad ostatni szczyt, to być może tworzy nam się tutaj jakaś korekta nieregularna, ale dotychczasowe w spadku tym, który mamy dotychczasowy, widzimy zakres overbalansu prowadzi, no i tu należy się spodziewać, że ten dołek będzie ponownie atakowany, a skoro tak, to moim zdaniem powinniśmy dojść co najmniej do poziomu 66 czy do poziomu 63 tutaj tych okolic, do któregoś z tych wzniesień, a więc tu nadal jeszcze ścieżka do spadków jest otwarta i tak jak powiedziałem, i to pokażę tutaj też również na wykresie tym dłuższym tygodniowym, jak i tu widać, że tutaj ta największa korekta, a ten ruch, który poszedł, zatrzymał się nie wybijając tego nam szczytu, więc cały czas ten cały wzrost można uznać za korektę tego spadku, a skoro tak, to nowy dołek jak najbardziej i te rejony 53, 55 są również w zasięgu, ale na tę chwilę to co najbliższe, to to, że no powinniśmy mimo wszystko według mnie raczej kierować się ku dołowi i tutaj no będziemy patrzeć, czy tu gdzieś coś się nam zakończy, czy nie. No i PKO BP. Na PKO BP no sytuacja podobna, czyli znowu biały korpus, duży górny cień, taka bliskość strefy oporu buduje te cienie dolne, ale spadek, który my mamy, jest niczym innym jak tylko i wyłącznie takim układem korekty, tak? Czyli tutaj mamy A, mamy jakieś B pędzące i teraz jakieś C. No i tutaj oczywiście miejsce jeszcze dalej jest do zejścia, bo jako korekta tutaj przyciąga też również ten poziom 25, a zatrzymanie nastąpiło tu, nie mamy, ale Zwrócę jeszcze raz na to, są białe korpusy i górne cienie. Jeżeli doszłoby do wybicia tych górnych cieni w cenach zamknięcia, no to pójdzie mocny ruch, który będzie nas kierował co najmniej tutaj, no myślę, że o zakres overbalansu, a będzie duże prawdopodobieństwo, że on będzie podążał w kierunku tego, aby wybić tutaj nam te szczyty na 41,90 około. Jeśli spojrzymy teraz na wykres dzienny, no to na wykresie dziennym też możemy tu się dopatrzyć jakiegoś impulsu spadkowego. Teraz ruch wybijający ostatni potwierdzony szczyt i być może tworzy nam się tutaj jakaś korekta pędząca. Jeżeli nie wybijemy tego dołka, no to i ruszymy, no to będzie to właśnie ten układ z korektą pędzącą moim zdaniem i wtedy należałoby się spodziewać w pierwszym rzędzie dojścia w kierunku 36, a więc rozpoczęcia wzrostów, a tak jak mówiłem, być może docelowo będą to wzrosty, które będą wybijały te szczyty. Natomiast jeżeli zejdziemy i wybijemy, no to podstawowym scenariuszem będzie raczej zejście na nowe dołki, ale musimy zawsze pamiętać, że też na wykresach powstaje czasami, no czasami nawet i często też układ z korektą nieregularną, czyli jakby po pierwszym swingu wzrostowym mamy korektę nieregularną, a to oznaczałoby również zejście, wybicie i zejście w dół, ale nie wybijające tego dołku. No więc jedno jest pewne, no jeżeli nie utworzy nam się tutaj teraz układ korekty pędzącej, to no cały czas tutaj teraz jest raczej prospadkowo, natomiast wybicie już tego poziomu będzie takim swingowym sygnałem kupna, co nie znaczy, że to będzie w całości korekta pędząca, bo jak widzimy tutaj może dojść do tego, że wybijemy strefę i zrobimy jeszcze jedną korektę do tej strefy i to będzie dopiero cała korekta pędząca. No i na koniec zostało nam PZU. Na PZU widzimy duża biała świeca, ale jednak też wysoki górny cień. Co trzeba przyznać, po spadku ABC schodzącym do niemal 61 i to znowu takie wszystkie zejścia do niemal to zawsze pozostawiają sporo do życzenia. Mamy wzrost i wybijający ostatni potwierdzony szczyt, zejście w korekcie, nie wybijającej dołka, no i teraz rynek rusza do góry. To, że jest ten górny cień, no oczywiście zawsze pokazuje, że podaż się uruchomiła jakaś, ale z drugiej strony trzeba sobie powiedzieć, jest też wyraźnie duży korpus. Spójrzmy zatem na wykres dzienny. Na wykresie dziennym widzimy tutaj to, co mówiłem i na co zwracałem już od dłuższego czasu uwagę, że PZU tak najdobitniej pokazuje nam impuls wybijający ostatni potwierdzony szczyt. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Teraz zejście w dół korekcyjne. Jak widzimy, mamy <clears throat> to jest tutaj, no pewno, że oczywiście może być, że to jest impuls też, więc należy, nie można tego przekreślić, ale no korekcyjne, bo nie wybijające tego dołka. Natomiast teraz znowu od tego momentu mamy ruch do góry wybijający ostatni nie tylko ostatni potwierdzony, ale ostatni potwierdzony szczyt największej korekty. No i to należałoby się spodziewać, że w tym mniejszym wydaniu dziennym powinniśmy mieć jeszcze jeden ruch do góry, który by mógł być elementem uznanym za wykończenie impulsu. No i potem z dużym prawdopodobieństwem, jeżeli będzie tylko i wyłącznie korekta, no to będziemy mieli wskazania na to, że rozpocznie się następnie swing, który będzie wybijał 36, a że tu mieliśmy spadek jako ABC, no to docelowo będzie szedł wybijać 41. No PZU wygląda w tej chwili tutaj najlepiej. I to by było tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG 20.